Chcielibyśmy przedstawić Państwu model biznesu związany z marką Jeunesse Global. Jeunesse Global to firma, która w 2015 roku osiągnęła na świecie obrót ponad miliarda dolarów, a obecnie organizuje rynek Polski i Europy. Są z tym związane bardzo poważne profity i temu zagadnieniu poświęcony jest film, do którego obejrzenia zapraszamy. Firma Jeunesse Global działa dopiero siódmy rok i może pochwalić się fenomenalnymi wynikami sprzedażowymi. Co roku podwaja swój przychód. A w szóstym roku swojego działania osiągnęła obrót ponad 1 miliarda dolarów, co stawia ją, jeśli chodzi o tempo rozwoju, w jednym rzędzie z tak znanymi tuzami jak Apple, Google czy Facebook. Czy gdybyście Państwo mogli być na samym początku rozwoju tych firm, czy chcielibyście z tego skorzystać? To mogłoby oznaczać dla Was ogromny sukces finansowy. Dzisiaj wprowadzamy na rynek Europy i Polski brand, który ma podobną dynamikę wzrostu i który może dać Wam podobne możliwości zarobkowe. Według rankingu organizacji DSA od 3 lat firma Jeunesse Global jest najszybciej rosnącą firmą branży w Stanach Zjednoczonych. Właśnie ta spółka rozpoczyna obecnie podbój rynku europejskiego. Sukces Jeunesse jest związany zarówno z innowacyjnym modelem biznesowym, jak i z rynkiem, na którym działa, czyli rynkiem produktów opóźniających procesy starzenia się. Od ponad dekady rynek ten jest w fazie bardzo dynamicznego wzrostu. W 2005 roku był on warty 140 miliardów dolarów, w 2015 już 300 miliardów dolarów. Zaś według prognoz w 2025 roku ma osiągnąć astronomiczną wartość 1000 miliardów, czyli biliona dolarów. Po prostu obecnie prawie wszyscy chcą wyglądać i czuć się młodo. Na ile zgodzicie się ze stwierdzeniem, że warto zaistnieć na tym rynku, zainwestować rok pracy, a następnie cieszyć się pasywnym dochodem przez kolejne lata, wynikającym z dynamicznego rozwoju? Założycielami firmy Jeunesse są Wendy Lewis i Randy Ray. Oboje odnieśli w przeszłości bardzo poważne sukcesy biznesowe. Zbudowali, a następnie sprzedali kilka firm, kumulując dzięki temu majątek wartości wielu milionów dolarów. Siłę Jeunesse tworzą również ludzie, którzy przyczynili się do tak szybkiego rozwoju firmy. Są to wybitni naukowcy, prawdziwe autorytety w swoich dziedzinach. Dr Vincent Giampapa, dwukrotnie nominowany do Nagrody Nobla, wieloletni konsultant NASA w zakresie odżywiania, jeden z pionierów medycyny przeciwstarzeniowej w USA. Dr Nathan Newman, światowej sławy specjalista w zakresie chirurgii plastycznej, właściciel renomowanej kliniki medycyny estetycznej w Beverly Hills i jeden z prekursorów zastosowania komórek macierzystych w medycynie estetycznej. Mark McDonald, ekspert sieci CNN w zakresie fitness, zapraszany do udziału w najbardziej popularnych telewizyjnych show, m.in. Dr. Oz Show, oglądanego regularnie przez dziesiątki milionów Amerykanów. Autor książki Body Confidence, która stała się bestsellerem New York Timesa.
Jeunesseglobal oferuje zintegrowany system wspierania młodości w oparciu o działania zewnętrzne, działania wewnętrzne i odpowiednie odżywienie organizmu. Wszystkie informacje na temat produktów Jeunesse znajdziecie Państwo na dedykowanym kanale YouTube Jeunesse Longevity TV w postaci krótkich, kilku lub kilkunastominutowych filmów nagranych przez dyrektora do spraw naukowych Jeunesse, doktora Williama Amzalaga. Nie musicie Państwo być specjalistami w zakresie medycyny, kosmetologii ani żywienia. Wystarczy skorzystać z już przygotowanych materiałów i narzędzi. Produkty oferowane przez Jeunesse spełniają wszystkie kluczowe kryteria sukcesu sformułowane przez Harvardzką Szkołę Biznesu. Unikalne i opatentowane, zużywalne i dające rezultaty, a więc chętnie kupowane kolejny raz. Dobrze wycenione. Stosunek jakości do ceny jest bardzo korzystny, a jednocześnie oferują bardzo dobre możliwości zarobkowe osobom, które przyczynią się do zbudowania rynku. Bardzo duża grupa docelowa, wynikająca z dynamicznego rozwoju rynku produktów opóźniających procesy starzenia się. Warto zwrócić uwagę na to, jak szybko pojawiają się w Polsce kolejne centra fitness, studia medycyny estetycznej, sklepy zdrowej żywności czy też ośrodki spa. Firma Jeunesse rozwinęła się bardzo mocno w Azji i w Stanach Zjednoczonych. W Europie nadal jest praktycznie nieznana. Mamy bardzo nowoczesne narzędzia, ułatwiające nam rozwój biznesu na całym świecie. Kluczowa jest aplikacja J-Mobile, pozwalająca na rozbudowę międzynarodowego biznesu z poziomu naszego smartfona. Dzisiaj praca poprzez internet i media społecznościowe, nie wymagająca spotkania twarzą w twarz, staje się standardem przy rozwoju rynku międzynarodowego. Ten biznes działa globalnie, a nie lokalnie. Możemy rozbudowywać nasz biznes wszędzie tam, gdzie firma obsługuje rynek. Niewielka inwestycja w skali biznesowej w porównaniu do innych propozycji. Minimalne ryzyko biznesowe. Do 30 dni możemy zwrócić nawet zużyte produkty i otrzymujemy 100% zwrotu. Wsparcie systemowe pozwalające na wykorzystanie internetu i mediów społecznościowych nawet przez osoby, które nie są specjalistami w tej dziedzinie. Wszyscy mamy smartfony, więc dzięki aplikacji J-Mobile możemy, nie wychodząc z domu, budować biznes na całym świecie. Możemy również odsprzedać w każdym momencie nasz biznes na wolnym rynku. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Sprzedajemy działający biznes, przynoszący regularny miesięczny dochód, a więc możemy uzyskać za niego bardzo interesującą sumę. I co bardzo ważne, nie budujemy tego biznesu tylko dla siebie. Możemy go przekazać również naszym dzieciom. Zapraszamy na kolejne spotkanie, podczas którego przybliżymy Państwu wszystkie aspekty i odpowiemy na Państwa pytania.